Najbliższy mecz Brazylijczyków już w piątek. No i zmierzą się z Kolumbią. O ile przed mundialem można było mówić, że z tych drużyn południowoamerykańskich Brazylia i Argentyna są w tym ścisłym gronie faworytów, tak teraz, po, szczególnie po meczach jednej ósmej finału, trudno nie odnieść wrażenia, że to Kolumbia pozostawiła właśnie taki najlepszy obraz swojej gry. Czy w Brazylii da się wyczuć takie oczekiwanie pełne napięcia na ten mecz, czy bardziej obawę przed tym, że Kolumbia to jest ta drużyna, która może Canarinhos z mundialu wyrzucić?
Kolumbia była jeszcze do niedawna w czołowej piątce rankingu FIFA. Jakkolwiek byśmy go nie traktowali, to jednak no, jakąś tam wykładnię daje. Tutaj oni zaskoczyli nie tyle wynikami, co pięknem gry. I tym, że radzą sobie bez Falcao. Ale też ci specjaliści od piłki kolumbijskiej, kiedy, kiedy był ten news o tym, że Falcao jednak nie pojedzie na turniej, mówili, że spokojnie, naprawdę ma go kto zastąpić. I rzeczywiście e, tak jest. Kolumbia ukradła Brazylii e, jogo bonito. I Brazylijczycy oczywiście, że czują niepokój. E, oni już na mecz z Chile jechali z duszą na ramieniu i właściwie zanosi się na to, że na każdy mecz tego mundialu będą jechali tak, jakby to miał być dla Brazylii mecz ostatni, a jednocześnie no, kibicują niesamowicie. Ten, to, co się działo w Belo Horizonte, to był po prostu mecz pod wysokim napięciem, cały dzień pod wysokim napięciem, ono się udzielało też, też całej Brazylii.
A jak to wygląda na, na poziomie indywidualnym? Bo ten mundial pokazał parę gwiazd, James Rodriguez choćby. To jest oczywiście piłkarz, którego wiele osób znało i wiedziało, czego można się po nim spodziewać, no ale on absolutnie błysnął. Z drugiej strony mamy Neymara, Thomasa Müllera czy Leo Messiego. Jest jakaś jedna osoba, którą się kibice najbardziej zachwycają?
Każdego dnia się zachwycasz kimś innym. Po meczu Holandii raz się zachwycasz Robbenem, a raz dyskutujesz, czy nie mógłby się wywracać mniej teatralnie. Po, jak gra Argentyna, zachwycasz się Messim, jak gra Kolumbia, zachwycasz się e, Jamesem Rodriguezem i to jest piękne, że tych bohaterów jest wielu. E, to jest w ogóle taki mundial zbiorowego wysiłku. No, Argentyna jest pod pewnym względem wyjątkiem tutaj, bo, bo gra stoi na, na Messim, na Di Marii. E, właściwie Brazylia też jest wyjątkiem, choć ona jednak no, w obronie ma ten blok naprawdę bardzo mocny i, i tak naprawdę e, to ten blok jest siłą Brazylii. Neymar też, no ale, ale czasami Neymar jest tak otoczony przez, przez rywali, że, że sam niewiele wskóra.
Trudno nie odnieść wrażenia, że jest to także mundial bramkarzy. Wystarczy wspomnieć wyczyny Manuela Neuera czy choćby Tima Howarda, a, a można wymieniać więcej. Także Guillermo Ochoa nieodżałowany. Kogo ci najbardziej na tym mundialu już teraz będzie brakować z bramkarzy?
Nie sądzę, żeby kogoś mi w ogóle brakowało na tym mundialu w kolejnych rundach. Oczywiście podziwiam to, co robili e, i Ochoa, i Tim Howard, no ale mamy jeszcze Keylora Navasa, więc e, ten show się nie skończył.
E, to jest tak fajny turniej, że e, oczywiście opłakujemy tych, którzy odpadli, bo dali się już wszystko, no ale przed nami jeszcze tyle dobrego futbolu. Szkoda, że już tylko w ośmiu meczach, właściwie w siedmiu, bo e, cokolwiek by się działo w meczu o trzecie miejsce, ja nie jestem w stanie podchodzić do niego tak jak do tych, w których gra toczy się o prawdziwą stawkę, więc powiedzmy, że siedem e, nam jeszcze zostało do końca. To jest też mundial, o czym często zapominamy, kwestionowanych trenerów, bo, bo jakoś tak się to układa, że, e, że, że większość z tych, którzy nas oczarowują, to ci najbardziej kwestionowani, tak jak, e, nie wiem, Louis van Gaal, e, jak Jürgen Klinsmann. Przecież jakby przeczytać z pół roku temu amerykańskie media, co pisały na temat Klinsmanna, to mm, nie bardzo to przystaje do, do tej gry, którą pokazali Amerykanie, ale też Klinsmann jest specjalistą od tego, żeby trafiać z tym, co najlepsze właśnie na, na wielkie turnieje. Kiedy prowadził Niemców, to, to też było podobnie, że z nastrojów panicznych zrobiła się euforia. Jose Pekerman też nie miał łatwo w Kolumbii, trener Pinto z kolei Kolumbijczyk nie miał łatwo w Kostaryce, a, a na mundialu e, ich jest na wierzchu.